Trudno mi tu oceniać jakby obiektywnie, prawda? Ale myślę, że kibice mogli być zadowoleni z tego widowiska, prawda? Dla nas to kolejna porażka, a zespół Zawiszy odniósł kolejne zwycięstwo. Jak tak dalej pójdzie, to Zawisza w przyszłym sezonie będzie grała w Ekstraklasie, prawda? A co do naszego losu, to na razie nie wygląda to kolorowo.
Każdy zawodnik jest bardzo wartościowy i tak samo Van Gaborian. Van miał duży problem z kolanem i nie chcieliśmy ryzykować, żeby nie pogłębiła się ta kontuzja i dlatego usiadł na ławce. Każdy z tych chłopaków stanowi bardzo dużą wartość. Kuba Wójcicki pokazuje, że co mecz strzela, strzela, jest dla nas, że tak powiem, niezastąpiony. Dziś to udowodnił. Na każdej pozycji, jak on policzy, to tak jest. Bramkarz, ktoś inny. Oni tworzą dzisiaj fantastyczną grupę, są kapitalni piłkarze i przede wszystkim ludzie. Tworzy się fajna atmosfera i to trzeba szanować. <clears throat> Graliśmy, daje nam to komfort pracy przez cały następny tydzień. No i oczywiście wszystkich zapraszam w piątek.